Siema, z tej strony Michael. Dzisiaj omówimy sobie skład Unii Leszno na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zanim zaczniemy, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i do subskrybowania kanału. A teraz przejdźmy już do pierwszego zawodnika. Jest nim Janusz Kołodziej, najstarszy zawodnik i najlepszy zawodnik Unii Leszno. W poprzednim sezonie druga średnia. Myślę, że w tym sezonie będzie na podobnym poziomie. Będzie nadal głównym liderem leszczyńskich byków i będzie zdobywał najwięcej punktów z drużyny. Teraz najnowszy nabytek Unii Leszno, Chris Holder, zostaje w Wielkopolsce. W poprzednim sezonie jeździł w Ostrowie, gdzie był zdecydowanym liderem. Dużo mówiło się o jego odbudowie, ale pytanie, czy to nie było tylko złudzenie, bo był dobry na tle tak swojej słabej drużyny. Oczywiście na pewno poszedł formą trochę do góry, bo pokonywał rywali. Średnia prawie dwa zero była, więc było bardzo dobrze. A ten sezon według mnie będzie taką weryfikacją jeszcze dla Chrisa Holdera. Osobiście uważam, że utrzyma podobny poziom jak w poprzednim sezonie i będzie liderem Unii Leszno. No a teraz Grzegorz Zengota, który po kilku latach wraca do Ekstraligi, jak i do Unii Leszno. Ostatni raz w najlepszej lidze świata widzieliśmy go w sezonie dwa tysiące osiemnastym, gdzie jeździł w Falubazie. Miał jeździć w Motorze Lublin w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym, ale niestety pamiętamy fatalna kontuzja przed startem sezonu, która wykluczyła go aż na półtorej roku. Potem wrócił do jazdy na poziomie pierwszej ligi, jeździł w Polonii Bydgoszcz. W poprzednim sezonie jeździł w Rowie Rybnik, zdobył średnią jeden dziewięć. No i teraz pytanie, jak Grzegorz poradzi sobie w Ekstralidze? Moim zdaniem na domowym torze w Lesznie no, będzie w miarę dobrze, ale na wyjazdach mogą być duże problemy. Następny jest Bartek Smektała, który również wraca do Unii Leszno, do swojego macierzystego klubu. Dwa ostatnie sezony spędził pod Jasną Górą w Częstochowie. W poprzednim sezonie zanotował średnią jeden sześćset dwadzieścia dziewięć. Na pewno Smyka stać na więcej, on sam o tym wie. No i wraca do swojego macierzystego klubu po to, żeby wejść na wyższy poziom. Kolejnym zawodnikiem jest Jamon Lidsey, młody kangur, zawodnik na pozycji U dwadzieścia cztery. Poprzedni sezon był ok. W tym sezonie mógłby na pewno trochę poprawić regularność, bo zdarzały się mecze, gdzie był liderem, a potem zdobywał po dwa trzy punkty. No na pewno jest zawodnikiem z dużym potencjałem i jest bardzo ważny dla drużyny, bo on może robić tą różnicę punktową. Przechodzimy teraz do młodzieżowców. Pierwszym z nim jest Damian Ratajczak. Poprzedni sezon zaczął pechowo, bo nabawił się kontuzji. Następnie po powrocie no nie najlepiej mu szło, nie mógł się przyzwyczaić do jazdy, ale potem w końcówce sezonu już wrócił na odpowiednie tory i robił całkiem duże punkty. No i w tym sezonie, jeżeli wejdzie w niego bez żadnych komplikacji, no to myślę, że będzie już od samego początku bardzo mocnym punktem drużyny i głównym liderem oczywiście formacji juniorskiej Unii Leszno.
Następnym juniorem jest Maksym Borowiak. W poprzednim sezonie na początku pojeździł trochę w Ekstralidze właśnie za Damiana Ratajczaka. Pojechał tam jeden bieg we Wrocławiu fajny, który możemy pamiętać. No i potem, gdy Damian już wrócił, no to nie miał okazji do jazdy w głównym składzie. No i został potem wypożyczony do Falubazu, do pierwszej ligi. No i tam zdobył średnią ponad jeden punkt na bieg. W tym sezonie raczej nie spodziewałbym się go w głównym składzie Unii Leszno. Antoni Mencel również został wypożyczony do Falubazu w poprzednim sezonie. Jak widzimy, średnia niecałe zero przecinek osiem punktu na bieg. No i raczej tak jak Maksym Borowiak, w składzie głównym bym ich się nie spodziewał. No ewentualnie jeden z nich znajdzie się pod ósemką. Teraz Hubert Jabłoński. Ten sezon będzie dla niego drugim sezonem w Ekstralidze. W poprzednim, gdy zaczynał, już w pierwszym meczu w Częstochowie na wyjeździe zdobył sześć plus jeden. Zaskoczył nas wtedy bardzo. Potem oczywiście tylu punktów nie zdobywał, ale potrafił zrobić show na trasie. Z tego co kojarzę, też tam ominęło go kilka meczy, bo miał jakąś drobną kontuzję. A czego możemy się spodziewać od Huberta w tym sezonie? No myślę, że może dobić do średniej jeden zero. Przynajmniej, bo oczywiście najlepiej by było, gdyby dobił jeszcze wyżej. Teraz pytanie oczywiście, gdzie ta Unia skończy? No skład wcale nie wygląda lepiej niż w poprzednim sezonie. Przypominamy, odszedł Jason Doyle, Piotr Pawlicki i Dawid Bellego. W ich miejsce przychodzi Chris Holder, Grzegorz Zengota i Bartosz Smektała. Widziałbym ich na szóstym bądź siódmym miejscu, coś takiego jak Grudziądz. No chyba że juniorzy pojadą na bardzo dobrym poziomie, a potencjał na pewno jest. To może nawet udałoby im się zdobyć piąte miejsce przy dobrych wiatrach. No i w tym materiale to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji kanału. Już za tydzień analiza składu Sparty Wrocław. Serdecznie zapraszam. A teraz dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!